Planica, dwudziestego piątego marca dwa tysiące siódmego roku. Zakopane dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego. Na trzydzieste dziewiąte zwycięstwo w karierze Adam Małysz czekał tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dni.
No ja się cieszę, że to się stało w Zakopanem, bo to naprawdę jest e, coś wielkiego dla mnie i myślę, że ten sentyment, który mam do Zakopanego, do tych kibiców naszych, to nigdy nie zagaśnie.
Po pierwszej serii wszystko wydawało się jasne. Małysz oddał najdłuższy skok dnia, sto trzydzieści osiem i pół metra, a utrzymania prowadzenia życzył mu nawet ten, który w Zakopanem wygrał trzy ostatnie konkursy.
Für mich ist das ein großes Vorbild und ich würde es ihm von Herzen vergönnen, wenn er heute gewinnt.
Adam jest dla mnie wzorem, z całego serca życzę mu zwycięstwa.
Po drugim skoku Małysza wszyscy zamarli. Bohater Zakopanego skoczył dziesięć metrów bliżej, ale utrzymał pierwsze miejsce.
Czuję na pewno szczególnie wielką ulgę, że przy takim skoku udało mi się to zrealizować.
Były łzy szczęścia, a potem długo oczekiwany Mazurek Dąbrowskiego.
Ta, do takich chwil się żyje.
A poniżej najszczęśliwszego człowieka w Zakopanem stanęli Andreas Kofler oraz Severin Freund.